Drodzy uczniowie i rodzice, Szanowni Państwo, drodzy nauczyciele, pracownicy. Po dwumiesięcznym wakacyjnym odpoczynku spotykamy się w murach naszej szkoły. W tym nowym roku szkolnym szczególnie serdecznie witam uczniów oddziału przedszkolnego, którzy rozpoczynają wspaniałą przygodę edukacyjną oraz uczniów klas pierwszych. Dzisiaj jest tylko ośmioro, no ale będzie dobrze. Życzę też serdecznie nowych uczniów, którzy przyszli do nas z innych szkół. Życzę Wam, abyście szybko poczuli się tutaj dobrze i bezpiecznie, a Wasi nowi koledzy otoczą Was przyjaźnią i opieką. U progu nowego roku szkolnego życzę Wam wszystkim wiary we własne możliwości. Niech ten rok szkolny upłynie Wam na spełnianiu marzeń i rozwijaniu talentów, bo przecież w każdym uczniu drzemie jakiś talent. Każdy ma inne potrzeby rozwojowe, możliwości i pasje. Chcemy także, abyście opuścili tę placówkę jak najlepiej i w jak najbardziej wszechstronny sposób przygotowani do kontynuowania nauki w szkołach średnich, a potem na wyższych uczelniach. Drodzy uczniowie, jednak jaki będzie ten nowy rok szkolny, w największej mierze zależy od Was. Od Waszych postaw, motywacji do pracy, Waszego podejścia do obowiązku, jakim jest szkoła. To Wy pracujecie na to, jak będzie wyglądała Wasza przyszłość, ta najbliższa, ale i ta dalsza.
Życzę przede wszystkim gronu pedagogicznemu, rodzicom w nadchodzącym roku szkolnym dwa tysiące szesnastym siedemnastym dobrych wyników w nauce, pociechy ze swoich dzieci i by ten rok szkolny przyniósł jeszcze lepsze efekty, że tak powiem, osiągnięcia w wynikach nauczania jak rok dwa tysiące piętnasty szesnasty. Kończąc, życzę dużo zdrowia i wytrwałości z, z tymi wszystkimi naszymi pociechami. Wszystkiego dobrego.
Do ślubowania. W obecności zaproszonych gości, dyrekcji, nauczycieli, rodziców, koleżanek i kolegów ślubuję uroczyście wypełniać sumiennie obowiązki ucznia, uczyć się pilnie, być dobrym kolegą, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły oraz domu rodzinnego.
Ślubuję. Przynosić dumę rodzicom i nauczycielom. Ślubuję. Swoim zachowaniem i nauką sprawiać innym radość. Ślubuję. Po ślubowaniu.
Pracować nad doskonaleniem swego charakteru. Dążyć do zdobywania nowych wiadomości i umiejętności. Starać się być dobrym kolegą. W swoim postępowaniu mieć zawsze na uwadze dobro ogółu. Pragnę swą nauką i zachowaniem sprawiać radość rodzicom i nauczycielom oraz mojej Ojczyźnie, Rzeczypospolitej Polskiej.
Po ślubowaniu.